Witam. Klient chce kupić nowy akumulator. Mówi, że ten stary został rozładowany, gdyż w pojeździe były problemy z układem elektrycznym. Pobór prądu. Wspomina, że oddał ten akumulator na reklamację. Tam mu napisali: akumulator uszkodzony z winy klienta. Klient kupił nowy, ten poszedł na złom. Po kilku dniach patrzę na tę produkcji. Zobaczcie. Tutaj widać piątkę. Akumulator tegoroczny z 2025 roku. Akumulator ten ma korki, więc sprawdziłem, czy nie ma uszkodzonej celi. Wszystko jest ok. Gęstość wynosiła 1,24 g na centymetr sześcienny w każdej celi, więc wymaga tylko lekkiego doładowania. Parametry elektryczne, zobaczcie, są idealne. Tutaj na etykiecie 700 A, tutaj powyżej normy. Rezystancja też bardzo dobra. Akumulator jest sprawny, a teraz pora na wnioski. Szanowni Państwo, rynek akumulatorów obserwuję na bieżąco i wiem, że niektórzy sprzedawcy mają odgórnie przygotowane protokoły reklamacyjne z gotową formułką. Akumulator uszkodzony z winy klienta lub podobny tekst. Mam świadomość tego, że akumulator z filmiku, jak trafił na reklamację, to nie był odpowiednio sprawdzany. Proces diagnozy akumulatora, jego ewentualne ładowanie wymaga wiedzy, sprzętu, czasu i nakładów finansowych. Można zaoszczędzić, dając klientowi kartkę papieru z odgórnie przygotowaną formułką. Jeszcze jedna uwaga. W internecie klienci skarżą się, że na przykład po miesiącu od zakupu akumulatora oddali go na gwarancję, a gwarant w protokole napisał, że akumulator uszkodzony z winy klienta. Gwarancja odrzucona. A ja Wam mówię tak. Nawet jeżeli macie wadę instalacji układu elektrycznego pojazdu, jest na przykład pobór prądu, nie domaga rozrusznik, ktoś doprowadził do całkowitego rozładowania akumulatora, to nie ma możliwości, aby przez jeden miesiąc uszkodzić dobry akumulator. Ładowanie powinno przywrócić jego sprawność. Oczywiście fachowe, profesjonalne ładowanie, niedomowe. Jedyny trudny przypadek to taki, gdy akumulator zostanie rozładowany i w zimie zamarznie elektrolit. Marki, które sprawdziłem, pracując z nimi codziennie, to MOL, Yuasa, Banner, Amega, trochę Varty, troszeczkę Centry. Mój wniosek na koniec jest taki, że jeżeli akumulator uszkadza się po miesiącu z winy klienta, to zapewne kupiliście jakiś badziew lub ktoś Was oszukuje. Dzięki, pozdrawiam.